Nie miałeś czasu, aby obejrzeć półfinał między Holandią a Anglią, a chcesz dowiedzieć się, co działo się w tym spotkaniu, to film dla Ciebie.
No i co? Anglicy krytykowani od początku turnieju, słusznie, są już w finale Euro 2024. Dzisiaj zagrali chyba swój najlepszy mecz na tym turnieju, ale ten karny, który otrzymali, na pewno wzbudza wiele wątpliwości. I o ile ta decyzja została podyktowana zgodnie z regulaminem rozgrywek, to takie dyktowanie jedenastek skłania do refleksji, aby może zastanowić się nad zmianą zasad. Nawet brytyjscy byli piłkarze, jak m.in. Jamie Carragher, jeszcze w trakcie tego spotkania wypowiadali się, że to nie powinien być karny, ale może od początku. Jako pierwsi strzelili bramkę Holendrzy już w 7. minucie. Xavi Simons odebrał piłkę Rice'owi, krótko ją podprowadził i uderzył w okienko bramki Pickforda. Holendrzy dobrze wyglądali, kreowali kolejne sytuacje, Anglicy zresztą też, i zapowiadało nam się niezwykle ciekawe widowisko. I w 15. minucie z takiej niepozornej akcji Anglików, którą strzałem zakończył Harry Kane, nagle mieliśmy zatrzymanie gry i małe zamieszanie, bardziej sędziowskie, bo nawet Anglicy nie za bardzo protestowali, aby podyktować dla nich karnego. Ale jak ta cała sytuacja wyglądała? Otóż Harry Kane po strzale kopnął w wysoko podniesioną nogę Dumfriesa. Interwencja Holendra została uznana za niezgodną z regulaminem i Anglicy otrzymali rzut karny. Ten został pewnie wykonany przez samego poszkodowanego i tym sposobem znowu mieliśmy remis w tym spotkaniu. W pierwszej połowie dużo się działo, bo już kilka minut później Phil Foden prawie zdobył bramkę, prawie, bo z linii bramkowej piłkę wybijał Dumfries. Z kolei główny bohater pierwszej połowy, czyli właśnie boczny obrońca Interu Mediolan, w 29 minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego główkował piłkę w poprzeczkę. Następnie w 31 minucie Foden obił słupek, ale mimo wielu prób z obu stron w pierwszej połowie bramki już nie padły. W drugiej też wydawało się, że obie drużyny sobie już krzywdy nie zrobią i będzie dogrywka. Tempo gry spadło, próby obu reprezentacji nie były już aż tak groźne jak te z pierwszej połowy, aż w 90. minucie świetną akcję zrobili rezerwowi Cole Palmer i Ollie Watkins. Zawodnik Chelsea świetnie zabrał się z piłką, zagrał prostopadłe podanie do Watkinsa, a ten potężnym uderzeniem umieścił piłkę w dolnym rogu bramki. Zrobił to dokładnie w 90. minucie, więc Holendrzy mieli już dosłownie tylko doliczony czas gry na odrobienie strat. To było za mało. I to Anglicy zagrają w finale z Hiszpanami. Kto zdobędzie mistrzostwo? Teoretycznie na tym turnieju znacznie lepiej prezentowała się Hiszpania. Ale jak dobrze wiemy, nie zawsze najlepsza drużyna wygrywa spotkanie, a co za tym idzie w tym przypadku? Cały turniej Mistrzostw Europy.
Teraz już wiesz, jak wyglądał półfinał między Holandią a Anglią, nawet jeśli nie oglądałeś tego spotkania.